Marcin Roszkowski, prezes Instytutu Jagiellońskiego, Państwa i moim gościem. Witam pana prezesa.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wiele forów, wiele kongresów odbywa się ostatnimi dniami, w ostatnim czasie i każdy z nich poświęcony jest w większej lub w mniejszej formie i stopniu Ukrainie. Kongres 590 też. O czym tu mówić?
O czym mówimy tutaj? Bo nie wiem, czy państwo wiecie, bo jesteśmy jednak w radiu, znajdujemy się w Nadarzynie, gdzie w hali, gdzie jest Kongres 590, odbywa się kongres, a halę obok mamy miejsce, w którym przebywają, jest taki hub do przyjmowania ukraińskich uchodźców, którzy no, w wyniku wojny trafiają jednak do polskich domów na koniec. Tak? Więc mamy zresztą dosyć nietypowe miejsce, nawet prezydent i nie tylko nasz prezydent, bo też mieliśmy kilku prezydentów goszczących tutaj, w dosyć nietypowym i specjalnym miejscu znajdujemy się na koniec dnia. Natomiast no, wojna zmieniła bardzo dużo, jeżeli chodzi o geopolitykę, bardzo dużo, jeżeli chodzi o energetykę, bardzo dużo, jeżeli chodzi o finanse, ale tak naprawdę zmieniła nasze życie. Zmieniła nasze życie na takim poziomie no, bardzo codziennym. No, w Warszawie mamy 17-20% nowych mieszkańców.
Pytanie, czy na stałe, czy tylko i wyłącznie chwilowo.
Państwo, które no tu akurat pewnie chwilowo, bo większość to są kobiety i dzieci, które zresztą sami angażujemy się, wiemy, jak dużo z nich chce wracać. Oczywiście są też takie osoby, z którymi pracujemy. No, w naszej organizacji my dwie osoby zatrudniamy z Ukrainy teraz. Ukraińcy chcą wracać na końcu po wojnie i Ukrainki i odbudowywać swój kraj po zwycięskiej wojnie. Natomiast to zmienia nasze życie na wielu poziomach.
Wie pan, ja się posłużę, to prawda, ja się posłużę cytatem z Dmitrija Miedwiediewa. 2 lata dla Ukrainy w Unii Europejskiej. Gdzieś tam taka perspektywa była określona. Na co Miedwiediew odpowiada, a kto wie, czy za 2 lata będzie jeszcze w ogóle Ukraina.
I to jest w ogóle a propos Unii Europejskiej i Ukrainy, ten projekt jest, ale pod innym kątem niż pan redaktor teraz chyba pomyślał.
No to ja w takim razie pod jeszcze innym kątem. Dziś wszyscy ochoczo mówią, trzeba odbudowywać Ukrainę, trzeba odbudowywać Ukrainę. Ale kiedy, jak i gdzie?
Po zwycięskiej wojnie i to niestety potrwa parę lat, ale może zróbmy taką, jak mamy trochę takiego oddechu, zacznijmy od 2004 roku, od pomarańczowej rewolucji, kiedy te aspiracje i ta zmiana na Ukrainie, tak naprawdę to była zachodnia, duża część zachodniej Ukrainy. Ale w 2004 roku, po pomarańczowej rewolucji, wydarzyły się dwie rzeczy, które warto połączyć z tym całym procesem. Pierwszy to był taki, że wprowadzony został taki europejski system handlu emisjami CO2, ETS. A w tym samym roku, 2005 roku, co się jeszcze, panie redaktorze, wydarzyło? Podpisana została umowa na budowę Nord Stream 1. I od tego 2005 i 2004 roku tak naprawdę nabrzmiewa ta agresja rosyjska wobec Ukrainy. Rosja chce obejść Ukrainę, jeżeli chodzi o surowiec, dostawę surowca gazowego do Europy i wszystkie kolejne odsłony Rezygnacja z alternatyw, takie jak rurociągu Nabucco, zaostrzanie polityki energetyczno-klimatycznej. Mamy takie kombo, takie połączenie między Rosją, a w tym wypadku Niemcami, które były, czy są były do tej pory beneficjentem tego procesu.
A Niemcy dalej są prorosyjskie, czy już nie są? Czy może dzisiaj są, a jutro nie są?
To zaraz może do tego wrócimy, ale niemiecki przemysł wymógł na niemieckich politykach, żeby mieć tani surowiec z Federacji Rosyjskiej. Nawet tańszy niż w Polsce, to widać było po różnych arbitrażach, które PGNiG wygrywał. I tak naprawdę tą wojnę wywołały też, czy pozwoliły na tą wojnę państwa europejskie, które handlowały z Niemcami, z Rosją, tak jak Niemcy, czy inne państwa jak Austria, handlowały na co dzień z Rosją, uważając, że to jest każdy kolejny partner, którego obłaskawiamy.
Panie prezesie, ale wie pan, nie jest tajemnicą, ale bo to jest niezwykle istotny wątek, bo tak <clears throat> generalizować i tak uogólniać możemy godzinami.
Obchodząc jeszcze
Ja lubię konkrety, a konkret jest taki, że państwa, które nie zdecydowały się płacić za rosyjski surowiec rublami, zostały od tego odłączone. Niektóre państwa, które nawet jeszcze nie podjęły decyzji do końca, tylko od razu wiadomo było, jaki jest ich stosunek, jak Polska, zostały odłączone tak od razu z wolnej ręki, tak, prewencyjnie nawet bym powiedział.
no, profilaktycznie, prewencyjnie.
Natomiast ja nie słyszę o dostawach gazu do Niemiec okrojonych, słyszę o dostawach gazu do Włoch okrojonych, do Francji gdzieś tam ponoć też okrojonych, ale tylko okrojonych, a nie zaprzestanych.
No temat wczorajszego dnia.
To jest subtelna różnica.
Myślę, że to jest na dzisiaj ostrzeżenie, szczególnie, że to są państwa, które najpierw zostały zgwałcone w ostatnich tygodniach, żeby płacić Rosjanom w rublach, czyli kupować ruble, co też wpłynęło na rosyjską walutę. I mimo tego Rosja zachowała się wobec nich tak, jak się zachowała, bo jednak Niemcy chyba o 50% straciły przez przepustowości Nord Streamu, a to bardzo mocno wpłynęły na ceny gazu na rynku tym głównym europejskim, czyli na holenderskim TTF-ie. No i to jest element koszt wojny. I teraz pytanie pana redaktora było, co robią Niemcy. Niemcy, elity niemieckie bardzo mocno zżyły się z elitami rosyjskimi, wręcz tak na poziomie, tak to po angielsku to lepiej brzmi, ale takim korupcyjnym. Po prostu te elity nie widziały inaczej. To Deutschland AG, czyli ten niemiecki przemysł, który wymuszał pewne rzeczy na politykach, w gigantyczny sposób po prostu zaczadził CDU, CSU i SPD. I ciekawa rzecz, jak teraz weszli Zieloni do koalicji w nowej odsłonie, to Zieloni najbardziej racjonalnie się zachowywali.
I zachowują, bo zdaje się, że zieloni chcą uruchamiać stare elektrownie węglowe.
To raz, dwa, że zajmują pozytywne stanowisko, jeżeli chodzi o dostarczanie broni i są takim elementem przełomującym, a mój znajomy Niemiec powiedział wcześniej, że patrz, co zrobią Zieloni, dlatego że to jest jedyna grupa, która nie rządziła i nie miała czasu być, no tak w cudzysłowie, bo nie jesteśmy w radiu, znaczy jesteśmy w radiu, ale w cudzysłowie skorumpowanym.
Ale i w telewizji przecież tu kamery są ustawione.
Ach, mamy kamery, to w cudzysłowie powiedziałem skorumpowany. Tak, czyli nie rządzili, nie przykleili się do tego przemysłu niemieckiego i mają zupełnie inne spojrzenie. I akurat to jest ten element przełomujący, szczególnie, że poparcie dla dla wsparcia Ukrainy w niemieckim społeczeństwie jest bardzo wysokie, natomiast wśród elit no widzimy, jak jest. Kanclerz Scholz jest no takim, jak to nazwijmy, to memem się stał w końcu.
No tak, tylko my zafiksowaliśmy się dziwnym trafem na Niemcach i Niemczech tylko i wyłącznie, a mamy Francuzów, którzy wręcz pasjami nienawidzą Amerykanów, a kochają Rosjan.
No tak, ale Francuzi w ogóle od Napoleona są zaczadzeni Rosją i niezależnie od tego, jakie zbrodnie wojenne, jakie ludobójstwa Rosja dokonuje, to Francuzi są zaczadzeni, szczególnie elity ich, i oni też nie rozumieją tego procesu, że na końcu to nie jest sytuacja, w której mazaniem kredkami po asfalcie coś osiągniemy, tylko jeżeli Rosja nie będzie powstrzymana siłą, to będzie następna wojna i tutaj nie ma drogi innej. I to tutaj też widać, jaki jest rozdźwięk w Europie, gdzie kraje, no nazwijmy to frontowe, takie jak od Finlandii tak naprawdę do Rumunii, przez Polskę, Słowację, no z małym jednym wyjątkiem po drodze, ale rozumieją ten proces, rozumieją, że no mogą być następne. Kraje bałtyckie cały czas są pod presją. Wczoraj było, tak? Droga lądowa została zablokowana do Kaliningradu i od razu się spotkało to z agresją rosyjską. Tylko <clears throat> pamiętajmy, że my się potykamy tutaj i płacimy koszt, nie wiem, takiej trochę nawet inflacji wojennej i w ogóle takiej wojennej gospodarki, ale płacimy koszt tego, że wojna toczy się na terytorium Ukrainy, a nie u nas, więc warto, i to jest naszym obowiązkiem wspieranie Ukrainy, żeby ta wojna została zwyciężona. Wiem, że to jest trudne, bo nawet jak rozmawiamy, giną Ukraińcy w agresywnej wojnie rosyjskiej, ale tutaj nie ma innego wyjścia. Tutaj ta wojna po prostu musi być przez Zachód wygrana. Jesteśmy na wojnie, trzeba to po prostu powiedzieć sobie jasno.
A jeżeli ta wojna przez Zachód zostanie przegrana, to co wtedy?
To czeka nas dłuższa czy kolejna zimna wojna. Ja sobie nie wyobrażam, że ci różni skorumpowani moraliści z Europy Zachodniej będą chcieli ten business as usual z Rosją Putina robić, jeżeli Rosja Putina nie zostanie pokonana, bo to nie jest kwestia samego Putina, to jest kwestia konstrukcji całego państwa. Państwa, które wśród swoich obywateli zaszczepiło jakąś chorą ideę rekonstrukcji imperium, które zdechło i powinno być martwe, czyli Imperium Sowieckiego. I ta agresja po prostu musi być powstrzymana. Jeżeli Rosja nie będzie powstrzymana, to kolejna wojna w następnej części Ukrainy, czy w krajach bałtyckich, czy tak jak mówił prezydent Kaczyński, tą konsekwencję pokazywał, będzie w Europie. No niestety Rosja, jeżeli nie będzie powstrzymana w miejscu, gdzie teraz jest, no nie zatrzyma się. Rosja zachęcona tym, że wojna jest dobrym narzędziem wywierania presji, odnoszenia sukcesu, będzie kontynuowała wojnę. To jest niestety tak skonstruowane państwo, które jest głęboko wadliwe i głęboko skorumpowane.
Zachód ma tego świadomość?
Zachód ma coraz większą świadomość, jest bardzo dobry czynnik, bo oczywiście powiedziałem o krajach frontowych, ale zdecydowaną i bardzo pozytywną rolę odgrywają tutaj Stany Zjednoczone. I mimo tego, że prezydent Biden w tych pierwszych miesiącach miał swoje wpadki, ale przede wszystkim miał Afganistan, to teraz widać, że administracja wie, co robi, jest zdeterminowana i gra długofalowo. Zarówno w kwestiach bezpieczeństwa, także w kwestiach energetycznych, ale także w kwestiach budowy infrastruktury, po to, żeby mieć elastyczność, jeżeli chodzi o przerzucanie wojska, jeżeli chodzi o wymianę handlową. Myślę tutaj na przykład o CPK, o udrożnieniu Odry i innych projektów, udrożnieniu portów czy poszerzenia.
Z tym udrażnieniem Odry może być problem, bo o ile po niemieckiej stronie jak najbardziej tak, to o tyle już po polskiej stronie tej samej rzeki, no ta sama rzeka, tylko brzegi dwa różne, wie pan, i po jednym powinno być ekologicznie, a po drugim może być udrożnione.
A to ta sama rzeka, nie?
Dlaczego u nas akurat ma być ekologicznie?
Dokładnie tak. Więc tutaj wchodzimy oczywiście w grę interesów, no bo różne szatany są czynne. Rosja przez lata, dlaczego Rosja była, i to też jako Polska wielokrotnie podnosiliśmy, była złym partnerem? Dlatego, że za zwykłym handlem, na przykład ropą, gazem, węglem czy czymkolwiek innym, szła projekcja siły, jak to ładnie mówią teraz geopolitycy, czyli wywierania innych nacisków, głównie politycznych, na państwa regionu. Szantażu gazowego, szantażu paliwowego w innych przestrzeniach. No po prostu musimy zderusyfikować europejską gospodarkę, ale też zderusyfikować tak naprawdę Rosję, bo w tym mindsetie, w tym układzie, jaki oni mają w głowie, będziemy cały czas przez następne lata pod presją, jeżeli nam się naprawdę nie zmieni bardzo dużo.
Marcin Roszkowski, prezes Instytutu Jagiellońskiego, dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.